Jest wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie. Warto zwrócić tu uwagę na pełne uwzględnienie przez sąd żądania odsetkowego naszego klienta. Mianowicie na rzecz naszego mocodawcy zasądzono łączną kwotę blisko stu sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych, powiększoną o odsetki ustawowe za opóźnienie. Przy założeniu, że bank dokonałby niezwłocznie zapłaty na rzecz naszego klienta zasądzonej kwoty, to łączna korzyść z tytułu samych odsetek oscylowałaby na poziomie siedemdziesięciu tysięcy złotych. Co warte podkreślenia, to stanowi kwotę ponad czterdzieści procent dodatkowej korzyści względem nominalnej kwoty wpłaconych środków do banku. Co istotne, w toku procesu bank wystosował wobec naszego klienta propozycję ugody polegającą na jego, na przewalutowaniu kredytu. Należy jednak stwierdzić, że decyzja o odrzuceniu ugody jak najbardziej była słuszna, mimo dość długiego czasu rozpatrywania niniejszej sprawy.